Wojna się przedłuża, wyczerpują się zasoby ludzkie i materiałowe państw centralnych i niemieccy dowódcy łakomym okiem patrzą na młodych Polaków, widząc w nich potencjalnych żołnierzy, widząc w nich potencjalne mięso armaty. I ta przedłużająca się wojna, to wyczerpywanie się zasobów, ta nadzieja na pozyskanie polskiego rekruta, to jest główna przyczyna aktu piątego listopada. Ofensywa Brusiłowa w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, odparta przez państwa centralne, dzięki wojskom niemieckim, jeszcze bardziej osłabiła pozycję Austro-Węgier. Niemcy mogły więc w tysiąc dziewięćset szesnastym roku narzucić swój pomysł na rozwiązanie sprawy Polski osłabionym Austro-Węgrom. Ten pomysł to jest utworzenie kadłubowego Królestwa Polskiego, zależnego od Niemiec, obejmującego ziemię dawnego Królestwa Polskiego, być może również część ziem zabranych. Mówię być może, bo nigdy nie opublikowano żadnego dokumentu, w którym byłyby wytyczone granice mającego powstać Królestwa Polskiego. piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku generał Karl von Cook ogłosił w Lublinie, cytuję: Życzeniem powodowani, by ziemie polskie przez waleczne ich wojska ciężkimi ofiarami panowaniu rosyjskiemu wydarte, do szczęśliwej wywieźć przyszłości, jego cesarska mość, cesarz Austrii oraz jego cesarska mość, cesarz niemiecki, ułożyli się, by z ziem tych utworzyć państwo samodzielne z dziedziczną monarchią i konstytucyjnym ustrojem. Dokładniejsze oznaczenie granic zastrzega się. Nowe królestwo znajdzie w łączności z obu sprzymierzonymi mocarstwami rękojmiem potrzebne do swobodnego sił swych rozwoju. We własnej armii nadal żyć będą pełne sławy tradycje wojsk polskich. Koniec cytatu. Analogiczną proklamację tego samego dnia w Warszawie ogłosił gubernator Hans von Beseler w imieniu cesarza Wilhelma drugiego. Mamy więc po raz pierwszy w czasie pierwszej wojny światowej zapowiedź utworzenia państwa polskiego. Po raz pierwszy ktoś mówi o tym, że państwo polskie ma powstać. Nie mówi się o konkretach, nie mówi się o granicach, nie mówi się o ustroju, nie mówi się o tym, kto ma być królem. Mówi się dużo o polskiej armii. Wiadomo wszystkim było, o co chodzi. Chodzi o polskiego rekruta. Ale nie zmienia to faktu, że znaczenie tego wydarzenia dla sprawy polskiej było ogromne.
Historyk Jerzy Łojek tak to skomentował. Był to moment przełomowy w historii sprawy polskiej w okresie pierwszej wojny światowej. Po raz pierwszy dwaj szefowie państw uczestniczących w konflikcie zadeklarowali publicznie, że w wyniku wojny ma powstać niezależne i żadnym węzłem z państwami sąsiedzkimi niezwiązane państwo polskie. Nie było w tym momencie ważne, jakie będą jego granice i jaki ustrój wewnętrzny. Przełamana bowiem została zasada od roku tysiąc osiemset piętnastego, uważana za podstawową, iż jakiekolwiek państwo polskie może istnieć tylko w Związku Federacyjnym z Rosją lub choćby z Austrią. Związki z Prusami lub później z Rzeszą Niemiecką nigdy nie były sugerowane. Ta deklaracja z piątego listopada zmusza innych uczestników drugiej wojny światowej do swoistej licytacji o polską sympatię. Bowiem Niemcy mają nadzieję na zwerbowanie nawet miliona polskich żołnierzy. To, na co liczyli Niemcy, budziło przerażenie w Londynie, Paryżu czy Petersburgu. Widmo miliona polskich żołnierzy walczących u boku Niemców było perspektywą dla państw Entanty przerażającą. Dlatego wkrótce po akcie piątego listopada dojdzie do deklaracji korzystnych dla Polski ze strony najpierw Rosji, a potem również państw zachodnich.
Ale szerzej.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.